Siema, ja jestem Nick, a właściwie to Nick the Player. Tym razem spojrzę na nieco starszą produkcję, która swoją premierę miała już dobrych kilka miesięcy temu. Niedawno gra była przeceniona na 30 zł w sklepie Epic, więc postanowiłem się w nią zaopatrzyć. W końcu niemalże nowa gra za 3 dychy to dobra oferta. Od czasu premiery World War Z zostało też solidnie połatane oraz powiększone. Do gry trafiła nowa zawartość, jedna mapka, kilka splów i nowe rodzaje zombiaków. Dzisiaj przekonamy się więc, czy warto sięgnąć po tą produkcję przy okazji następnej wyprzedaży. World War Z to kooperacyjna strzelanka z widokiem zza pleców. Pierwsze skojarzenie, które nasuwa się niemalże każdemu, to oczywiście Left 4 Dead. Mamy cztery unikalne postacie realizujące szereg celów na mapie, no i oczywiście hordy nieumarłych, które musimy regularnie tępić. Kampania została tu podzielona na cztery części, każda z nich składa się z trzech etapów opowiadających prostą historyjkę. Co ciekawe, w każdej części kampanii występują inne postacie. W Moskwie pokierujemy na przykład innymi bohaterami niż w Nowym Jorku. Nie są to może głębokie postacie, ale przynajmniej regularnie odzywają się do siebie i komentują różne sytuacje, co nadaje im trochę charakteru. Podoba mi się też to, że po przejściu dowolnego etapu konkretną postacią odblokowujemy krótki filmik animowany przedstawiający jej życie przed apokalipsą. Fabuła to oczywiście nic specjalnego, a relacje międzyludzkie w niej ukazane są proste i nieco przerysowane, ale cieszy sam fakt, że twórcy chcieli opowiedzieć jakąś historię. Bez niej niewiele by się zmieniło, więc twórcy wcale nie musieli się wysilać, a jednak to zrobili. Szacun. Tak jak już mówiłem, World War Z to trzecioosobowa strzelanka nastawiona na współpracę z trojgiem innych graczy. Przewidziano tu oczywiście opcję grania z botami, a nawet przechodzenie gry w pojedynkę, bez udziału sztucznej inteligencji. Pod kątem rozgrywki gra nie robi nic nadzwyczajnego, zbieramy różne bronie rozrzucone po mapie, pociągamy za spust, a zombiaki giną. Proste. World War Z wyróżnia się jednak jedną bardzo istotną rzeczą. Zazwyczaj przyjdzie nam walczyć z przeogromnymi hordami truposzy. Twórcy zarzekają się, że na ekranie może naraz pojawić się nawet do 2000 zombiaków. Wierzę w tą liczbę i wy chyba też uwierzycie. Zobaczcie tylko na nagranie w tle. Do tego nie są to typowe zombie, które znamy na przykład z The Walking Dead albo Nocy Żywych Trupów. W świecie World War Z zombiaki są wyjątkowo szybkie i wyjątkowo agresywne. Zachowują się niemal jak szarańcza, biegną przed siebie nie patrząc na przeszkody, spadają z dużych wysokości, przepychają się, a nawet potrafią wspinać się po swoich nieumarłych kompanach, by dotrzeć do wyżej położonych miejsc. Taka pędząca w naszą stronę fala martwego mięsa potrafi przestraszyć i robi niesamowite wrażenie.
Co ciekawe, ta potężna liczba wrogów i ich wyjątkowa agresja mocno wpływa na gameplay. Zombiaki są bardzo łatwe do zabicia, jedna kulka od pasa w górę załatwi każdego zwykłego truposza. Celowanie jest więc mało ważne, bo wrogowie padają jak muchy i zazwyczaj zbici są w jedną wielką masę. Gameplay skupia się więc bardziej na kontrolowaniu tłumu i planowaniu naszych działań. Przed każdym większym starciem mamy trochę czasu na przygotowanie obrony. Rozstawiamy zasieki, pułapki, automatyczne działka i różne inne konstrukcje. W fazie przygotowań mamy też sporo czasu na uzupełnienie amunicji albo znalezienie lepszej pukawki. Gdy już zacznie się rzeźnia, musimy również wypatrywać specjalnych zombiaków. Podobnie jak w Left 4 Dead znajdziemy tu kilka rodzajów wyjątkowo niebezpiecznych adwersarzy. Jest na przykład plujący kwasem zombiak, szarżujący bydlak albo ubrany w kombinezon truposz, pozostawiający w miejscu swojej śmierci chmurę toksycznego gazu. Nawet w rodzajach przeciwników widać wyraźną inspirację dziełem Valve, ale nie będę narzekał na odtwórczość, skoro ekipa Gabena nie chce nam dać sequela od prawie 10 lat. Całość wypada w praniu całkiem nieźle, masakrowanie tłumów zombie przy użyciu dużej liczby fajnie kopiących spluw potrafi wciągnąć, tym bardziej, że gra oferuje bardzo bogate opcje modyfikacji postaci. Przed rozpoczęciem zabawy wybieramy jedną z 6 klas. Każda z nich cechuje się innymi umiejętnościami, które odblokowujemy nabijając expa podczas gry. Levelować możemy również bronie. Nie zmieniają się jednak same statystyki, do broni dołączane są nowe celowniki, powiększone magazynki i inne bajery. To kolejny dowód na to, że twórcy przyłożyli się do swojej produkcji, bo takie małe detale nie są oczywiste w każdej grze. World War Z nie jest jednak bezbłędne. Najbardziej oczywistą wadą gry jest jej powtarzalność. 90% czasu gry spędzimy pociągając za spust. Niektóre etapy wprowadzają oczywiście różne mechaniki, ale jest ich trochę za mało. Szkoda też, że kampania jest bardzo krótka, już po 4 godzinach zobaczymy wszystko, co można zobaczyć. Wyjątkowo denerwuje mnie też to, że gra uwielbia spawnować nam wrogów za plecami. Zawsze musimy być gotowi na atak od tyłu, bo zombiaki potrafią wypełznąć nawet z miejsc, w których nie ma prawa ich być. Grając z ludźmi nie jest źle, bo większość graczy zna już etapy na pamięć i wie, kiedy spodziewać się fali wrogów, ale gdy gramy sami albo z botami, musimy przygotować się na mini zawały serca spowodowane atakami z zaskoczenia. Na koniec warto wspomnieć o rywalizacyjnym multiplayerze. Od zwykłych strzelanek tryb ten różni się tylko tym, że co jakiś czas na mapce pojawia się stado zombiaków, które utrudnia nieco eliminowanie przeciwnej drużyny. Wszystko działa, a osób chętnych do zabawy nie brakuje. Jest nawet osobny dla multiplayera system progresji i klasy z własnymi drzewkami umiejętności. Spodziewałem się doklejonego na szybko trybu, a okazało się, że da się w to grać. Nie jest to oczywiście główna atrakcja, ale kilka godzinek można w multiplayerze stracić.
Pod kątem technicznym jest dobrze, zaskakująco dobrze. Gra wygląda całkiem ładnie, nawet na średnich ustawieniach i nie dławi się podczas nawet największych starć. Gry nie odpalimy oczywiście na starszych systemach, ale już średnia karta graficzna wystarczy do przyjemnej, płynnej zabawy. W warstwie graficznej istnieją oczywiście ubytki, takie jak dość szybko znikające ciała pokonanych wrogów. Umarlakom zdarza się też przenikać przez siebie albo wpadać w ściany, ale rzadko kiedy to widać, bo ich zagęszczenie na ekranie maskuje wszystkie niedociągnięcia. Imponuje za to model zniszczeń ciał przeciwników. Możemy odstrzelić nogi, ręce, głowę i wszystko inne. Wyobraźcie sobie, że każdy z 2000 zombiaków widocznych na ekranie może zostać zamieniony w kupkę krwawych flaków. Warstwa audio jest poprawna. Dźwięki spluw są niezłe, a dubbing postaci wypada bardzo dobrze, jednak nie usłyszymy tu żadnych ciekawych utworów. Cały soundtrack brzmi jak najzwyczajniejsza muzyka do scen akcji. Jest taka nijaka, że podczas tworzenia tej recenzji musiałem sprawdzić, czy aby na pewno w trakcie gry lecą jakieś utwory. Nie jest to jednak aż tak duża wada, bo muzykę i tak zagłuszyłyby niekończące się salwy z broni palnej. World War Z to lekka i przyjemna gra kooperacyjna, która osłodzi czas tym, którzy czekają na trzecią część Left 4 Dead i prawdopodobnie się nie doczekają. Nie jest to żadna rewolucja ani materiał na grę roku, ale muszę przyznać, że nie spodziewałem się tak dopracowanej produkcji. Przy okazji następnej wyprzedaży na sklepie Epic polecam zapoznać się z dziełem Saber Interactive, szczególnie jeśli macie kilku znajomych, którzy przyłączą się do zabawy. Dzięki bardzo za oglądanie, jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, każda pomoc się przyda. Na razie!